Dlaczego chcę dotknąć tematu strachu? Bo chciałabym, żeby strach stał się waszym przyjacielem, co nie znaczy, że musicie się cały czas bać. Ja poruszam ten temat z wielką radością z ludźmi, którzy chcą pracować z innymi ludźmi albo którzy chcą obdarowywać innych ludzi, czyli sądzę, że to jest ta grupa. Bo spotkałam na swojej ścieżce wiele osób, które zostały powstrzymane przez obawę i strach. I to były bardzo z jednej strony świadome osoby, a z drugiej strony to były osoby, które miały po prostu fałszywe przekonania na temat strachu. Strach paraliżował ich do tego stopnia, że niektórzy z nich umarli. Chciałabym pokazać pewnego rodzaju drabinę, po której ja się wdrapałam, bo ja się leczyłam przez kilka lat na stany lękowe i łykałam tabletki, które sprawiały, że zegarki chodziły w lewo. I dlatego dzisiaj mam wielki szacun dla wszystkich psychologów, którzy sięgają po coś więcej, bo psychologia w pewnych swoich przestrzeniach doszła do szklanej ściany. Chciałabym bardzo mocno tę drabinę dzisiaj Wam przedstawić i chciałabym bardzo mocno, żebyście po tej drabinie ze mną weszli i wybrali sobie szczebelek, na którym chcecie się zatrzymać. Ja pokażę, z których szczebelków się spada w czeluść, <laughs> a z których szczebelków się fruwa, a z których szczebelków można dostać obłędu. I wszystko jest to związane ze strachem. Dla mnie taką przestrzenią, w której chciałabym, żebyśmy tę podróż odbyli, jest najważniejsze dla mnie, bo te trudne podróże po różnych emocjonalnych przestrzeniach mogą zaprowadzić ludzi na manowce <laughs> i w czeluści, i w przepaści, i w krainy jednorożców. Więc ja chciałam zbudować na starcie taki parasol, ogólną, moją własną definicję, która uratowała mi tyłek wiele razy, kiedy się bałam. Bałam się różnych rzeczy w życiu, byłam przerażona, bałam się siebie, bałam się przyszłości, bałam się jutra, bałam się śmierci, bałam się tego, że zniknę. Strach znam od podszewki i jest dzisiaj moim przyjacielem. Co nie znaczy, że muszę się bać. Ale nie boję się bać, o tak. Więc ten parasol ogólny, który chciałabym postawić dzisiaj dla nas tutaj, to jest parasol tam, gdzie się boisz, tam jest inna wibracja. To jest takie ogólne hasło. Takie bardzo, bardzo ogólne, ogólnikowe, ale ono naprawdę uratowało mi tyłek wiele razy w takich momentach, bo ja z wami głównie chcę mówić o momentach twórczych. Ja nie chcę grzebać z wami w waszej przeszłości, bo z przeszłości starej można wychodzić na inną linię czasu. Więc ja nie potrzebuję grzebać z wami w waszych starych rzeczach, bo one mogą tutaj nie istnieć.
Ale chciałabym, żebyście mieli tę świadomość, bo czasami niechcący przywołujemy stare światy, które wibrują jak nasze stare przygody z światem, które nie były fajne, które wibrują jak stare relacje, które nas dobijały albo zabijały, które wibrują jak braki, jak długi, które wibrują jak okropieństwa, które widzieliśmy albo których doświadczyliśmy, które wibrują jak agresja, jak gniew, jak zazdrość, czyli cała plejada gwiazd na ziemi. Najważniejsze dla mnie jest, żeby mieć tę świadomość, że jeśli my poszukujemy zmiany, powiem trudną rzecz, to na pewno będziemy się po drodze bać. Bo to, co ja nazywam strachem, dla mnie jest świadomością inaczej wibrującego pola. Czyli mój system nerwowy i mój system cały postrzegania mojej energetyki, mojego świata, mojej rzeczywistości, mój system mówi mi o tym, że wkroczyłam na nowe terytorium. Chciałam powiedzieć jeszcze raz, to jest paradoks, jeden z kolejnych paradoksów świadomości, że tam, gdzie wchodzicie gdzieś i macie to odczucie, ojej, boję się, to jest nowa przestrzeń, w której się nie zadomowiliście, ale to jest wasza przestrzeń. Strach jest informacją dla was, że do niej weszliście. Czy rozumiecie to? To jest trudne do przejścia tu. Jeśli to wam siądzie, będziecie witać każdą sytuację, która jest nieznana, onieśmielająca, która wywołuje strach, już strach przestaje być taki straszny. Tam cały wasz system będzie śpiewał Alleluja. I tam będzie, o, udało mi się, przekroczyłem próg. Ja mam to i niektórzy mówią, że zwariowałam, ale ja wolę siebie w tej wariacji niż w wariacji siebie łykającej Xanax. Wolę siebie w tej wariacji. W przestrzeniach, gdzie chcemy wejść w bardzo mocną kreację, co to jest kreacja? To jest doświadczenie nowego. Zgadzacie się ze mną? Że kreacja to jest wejście w nową przestrzeń? Czy po tym, co już dzisiaj powiedziałam, możecie być pewni, czy jesteście pewni, że tam, gdzie jest kreacja, tam będzie strach? To jest coś naturalnego, ale jeśli zredefiniujemy strach i powiemy, że strach jest naszym przyjacielem, bo nas informuje, że weszliśmy w nową przestrzeń, czy będzie wam się chciało więcej kreować? No tak. Czyli my teraz robimy taki zabieg, gdzie głowa już mówi, ale jak to zaraz, to ona powiedziała? Nie, to nie jest tak. Kiedy mam się bać, czy się boję, nie boję się, będę się bać, to mam kreować, mam nie kreować. Teraz jesteśmy w miejscu, wiem, że nic nie wiem.
A to jest dobre miejsce, jak pamiętacie, z początku tego spotkania. To jest bardzo dobre miejsce. Wiem, że nic nie wiem. Ktoś mówi o strachu, ale co to jest? Dobry, zły, dobry, zły, dobry, zły. Nie, to jest słowo. Puste słowo teraz. To jest pusta etykieta. Możecie sobie tak nazywać swoje stany, tak? Jak wejdziecie i będzie i powiecie, o Boże, jak się boję, tak? A ja powiem, o Boże, jak jestem podekscytowana, albo powiem, o Boże, jak się jaram teraz, że będę coś robić, tak? To wszystko zależy od interpretacji. My dotykamy teraz tematu, ja teraz wrzucę taki wielki neon, taką etykietę, stabilizacja emocjonalna. Tutaj jest większość kobiet. Kobiety są słabe w te klocki. Zgadza się? Jesteśmy doskonałymi aktorkami, dramatycznymi głównie. I chociaż potrafimy zachować kamienną twarz, w środku dzieją się bardzo różne rzeczy. Natomiast jak ktoś ukuje nas szpilką, to jest eksplozja, oczywiście w najmniej oczekiwanym momencie, w najmniej właściwym momencie. Tak? No tak, no. No przyznajmy się do tego. Więc chciałam powiedzieć, że jako istoty, mówię tutaj do kobiet, dzisiaj panów z nami nie ma, jak będą tego słuchać, to bardzo się cieszę, że będą tego słuchać, bo będą wiedzieć o nas więcej. Jako istoty, które są bramą do wcielania tutaj form życia, chciałam powiedzieć, że każda z was jest totalnie szalonym kreatorem. Nosicie wzorzec kreacji, przekraczania wszelkich progów. Ja miałam taką klientkę, <laughs> która tuż przed porodem zadzwoniła do mnie i powiedziała, krzyczała do mnie do słuchawki i mówiła, ja nie będę rodzić. To był 9. miesiąc, porodówka. Ja nie będę rodzić. Zadzwoniła do mnie, żebym zatrzymała jej poród. Ja nie urodzę, ja nie będę rodzić. Była tego tak pewna, a ja miałam przed oczami plejadę gwiazd wszystkich kreatorów, którzy mówią nie, ja tego nie zrobię. To też wy jesteście. Proszę sobie ten obrazek skleić ze sobą. Że jak nie wyplujecie z siebie waszej kreacji w tym roku, będziecie jak babka na porodówce z wielkim pękatym brzuchem, krzyczącą do swojego coacha przez telefon, ja nie urodzę. Proszę sobie ten obrazek wziąć na ten rok. Dobrze? Nawet jak panowie będą to oglądać, proszę sobie wyobrazić swoją female version i tam wyobrazić sobie, jak to wygląda. Ja teraz przedstawiłam, jak wygląda stan emocjonalny, cielesny, duchowy w momencie, kiedy zatrzymujemy kreacje, które są gotowe do wcielenia.
Kto dzisiaj się czuje, że ma taką gotową kreację do wcielenia i wciąż trzyma ją w swoim wnętrzu? Ręka do góry. Więc jak jeszcze będziecie się zatrzymywać przez chwilę, to proszę sobie ten obrazek przypominać, on będzie was prześladował, I promise. Więc wracając do strachu, czego tam się ludzie boją? Ludzie boją się bólu. Jak bardzo boli temat, który trzymamy w sobie przez miesiące, lata. Wiecie, jak to boli? Nie boli, bo się do tego bólu przyzwyczailiśmy. Ludzie nie wiedzą, że ich boli. Wiecie, co ich wtedy boli? Boli ich dusza. Każdy, kto nie wypluje z siebie swojej kreacji, która jest gotowa do wcielenia, zaczyna odczuwać ból najpierw emocjonalny, to się mówi. Później się idzie właśnie do psychologa, później się idzie na terapię, później się łyka tabletki, później się próbuje zabić, później próbuje się być ofiarą. Jakby są różne etapy, tak? W różnych konfiguracjach i kolejności. Ale nie o tym mowa, wracam do strachu. I śmiem twierdzić, że najbardziej w życiu boicie się tego, co będzie, kiedy nie wcielicie swoich rzeczy. Że to jest wasz największy strach i on jest pod spodem. I tam, gdzie już próbowaliście jednym palcem, drugim palcem, próbowaliście zrobić to, zrobić tak i nie wyszło, to nie chcecie tam znowu wracać, bo boicie się przeżywać znowu tej energii. Tam się pojawiają takie rzeczy jak odrzucenie, niezrozumienie, odepchnięcie, hejt. Ja dzisiaj to mówię z uśmiechem na ustach, bo te wszystkie rzeczy są tam po to, żeby podpompować waszą gotowość, żebyście za każdym razem, kiedy świat powie wam nie, powiedzieli tak. One są po to. Jak ktoś mówi mi, że boi się hejtu, ja po pierwsze tego nie rozumiem, bo traktuję zewnętrze jako przestrzeń informacyjną, o tym już rozmawialiśmy. Jeśli ktoś mówi nam nie, ja zadaję sobie pytanie, czy ja się teraz chcę zatrzymać, czy ja chcę zrobić dalej krok do przodu. Ludzie popełniają kardynalny błąd i całą swoją uwagę i energię wkładają w komunikację z tym zewnętrzem, które powiedziało nam nie. Czyli zaczynamy używać swojej bardzo kreatywnej energii do boksowania. Fajnie przez chwilę. Testowałam. Tam rodzi się w nas tak dużo energii, nie po to, żeby się boksować ze światem, tylko po to, żeby ją kreatywnie użyć. Rozumiecie teraz? Jeśli pojawia się z zewnętrza jakaś ściana, to umówmy się, jeśli chcemy ją przejść, musimy pewien wysiłek w to włożyć. I jest to wysiłek energetyczny plus działanie. I jeśli my włożymy wysiłek tylko w pchanie się ze ścianą, no to stracimy bardzo dużo energii.
Ja bym chciała, żebyśmy w tych miejscach, gdzie świat mówi nie, albo świat mówi nie tak, albo świat mówi to nie to, albo świat mówi to nie ty, żeby w tym momencie powiedzieć sobie, okej, czuję, jak moje silniki zaczynają pracować, gdzie chcę tę energię włożyć, do czego chcę jej użyć, w co ją chcę włożyć, gdzie ją chcę zainwestować, do czego ona mi jest teraz naprawdę potrzebna. Ja bardzo często w takich momentach, pomimo ogromnych ilości energii dostępnych, wycofuję się z kontaktów z ludźmi i konfiguruję się u siebie, żeby poczuć, że jestem duża. Czyli biorę tą energię do jakby zbudowania siebie. Nie oddzielam się ścianą, tylko mówię, okej, ja tę energię biorę teraz dla siebie, kim ja teraz chcę się stać, kim ja teraz jestem, z myślą, że za chwilę tego gdzieś użyję. I dopiero potem używam pytań, gdzie mogę tego użyć, gdzie mogę się pokazać, do czego mogę tego użyć, w jakie słowa mogę to włożyć, co z tego chcę wyjść, czy ja mam coś napisać, czy ja mam coś namalować, czy ja mam coś skomponować, czy ja mam coś wymyśleć, czy ja mam i tak dalej, i tak dalej. Czyli w jakie kreatywne działanie ja mogę włożyć energię, którą wzbudził we mnie świat zewnętrzny w taki sposób. I teraz dlaczego pojawiają się z zewnątrz takie psztyczki? Dlatego, że sami nie robimy tego. Na samym początku tego spotkania powiedziałam o progach, że chcę, żebyśmy zaplanowali dla siebie progi. Pamiętacie? O tym mówiłam. Jeśli tego dla siebie nie zaplanujemy, te progi będą się ukazywać automatycznie. I teraz ja nie mówię o budowaniu dla siebie przeszkód, ja mówię o stawianiu dla siebie poprzeczek. Wczoraj mówiłam o tym też na Zoomie, jestem na takiej fali teraz, dokąd ja chcę dojść i gdzie ja chcę siebie stestować, jak ja bardzo chcę siebie sprawdzić. I zbudowałam dla siebie kilka tego rodzaju, tak to nazwę, torów przeszkód. Ale przeszkoda w cudzysłowie, bo dla mnie są to pewnego rodzaju wyzwania, które już na samą myśl wywołują we mnie co? Strach. Kiedyś mówiłam o tym też na Zoomach, ja słuchałam kiedyś takiego bardzo fajnego gościa, który się zajmował marketingiem, Billy Gene, bardzo fajny, czarnoskóry mężczyzna, przesympatyczny, ogromnie wesoły, bardzo silna osobowość, pracująca z wielkimi rybami tego świata w marketingu takim nietypowym. Teraz totalnie szaleje w przestrzeniach AI. I on mówił jedną rzecz, ja sobie to wzięłam do serca tak mocno i wtedy mój biznes naprawdę no po prostu paliwo rakietowe dostał. Jeśli coś ciebie nie przeraża, to nawet się za to nie bierz. Po prostu nie bierz się za to. Po co? Szkoda. Szkoda czasu. Idź sobie zrób kawę.